Ładny kolor i bardzo ładny design, bo sami powiedzcie, jak na Opla to zaczęło naprawdę dobrze wyglądać. Ale jak jesteśmy z tyłu, to przechodzimy do bagażnika, bo tam przewozimy różne ciekawe rzeczy i tutaj ciekawostka. To wygląda jak klamka do podnoszenia tylnej klapy, a niestety to przetłoczenie to nie jest do tego. Klameczka i guzik jest tutaj na dole w zderzaku. Nieważne ile ma litrów tak naprawdę, czy 350, czy 380. Ważne, czy jest ustawny i zmieszczą nam się te wszystkie zakupy, to tutaj proszę bardzo, drogie panie, wszystko się zmieści. Torba na siłownię się zmieści, wszystkie zakupy się zmieszczą i nawet jakiś wózek by się tutaj zmieścił. Tutaj, jeżeli chodzi o wnętrze i deskę rozdzielczą, uważam, że każdej kobiecie się spodoba. Tak fajnie jest designersko wystylizowana, zagięta w stronę kierowcy. Dodatkowo mamy już nowoczesny wyświetlacz, jeżeli chodzi o licznik przed nami. Dodatkowo mamy tutaj ekran dotykowy, jeżeli chodzi o system bezpieczeństwa i całe wyposażenie. I co bardzo ważne, jeżeli kupujemy taki samochód, sprawdzajcie, ile w nim jest wyposażenia. Tutaj mamy akurat dużo poduszek powietrznych. No i mamy na przykład alarm nieuwagi kierowcy. Też tutaj będzie piszczało, jeżeli będziesz za bardzo rozkojarzony, będziesz gdzieś tam patrzył czy patrzyła sobie na boki. Dodatkowo mamy tempomat normalny, nie mamy niestety tempomatu aktywnego. Bardzo ważna rzecz, a mianowicie po wrzuceniu wstecznego biegu posiadamy kamerę cofania. Tutaj akurat na tym ekranie dokładnie widać, że moglibyśmy mieć kamerę 360 stopni. Tutaj w tym samochodzie nie mamy, więc widzimy tylko tył samochodu i tutaj na tym małym ekraniku tył. Gdyby były kamery 360, widzielibyśmy cały samochód rzut od góry, więc mielibyśmy widok i z przodu, i z tyłu, i od boku. No i dodatkowo oczywiście są tutaj czujniki parkowania tył i przód, na odwrót, tył i przód. Ale o tym może porozmawiamy, jak już pojedziemy. A jeszcze zanim wyjedziemy, następny plusik znalazłem. Proszę bardzo, wysokie opony, po prostu balony, gdzie teraz najeżdżając na krawężnik nie uszkodza ani opona, ani felgi. A gdyby to była taka piękna designerska felga, 18 cali, z takimi malutkimi, cienkimi oponkami, z małym profilem, prawdopodobnie uszkodzona opona i felga. W tym przypadku idealne rozwiązanie dla kobiet.
Spuszczamy ze smyczy nasze trzy cylindry. Silnik ma 100 koni, 205 niutków, a do stówy rozpędza Mokkę w nieco ponad 10,5 sekundy.
Jeżeli ktoś by chciał pytać, czy tu jakoś bardzo słychać ten trzycylindrowy silnik, to powiem wam, że w przypadku tego samochodu to wydaje mi się, że czasami to nawet słyszę taki trochę rasowy dźwięk. A jeżeli chodzi o moc, 100 koni w tym samochodzie w zupełności wystarcza. Pamiętajmy, że to jeszcze jest ta opcja 130. Do miasta nikomu nie powinno braknąć, no chyba że ktoś ma jakieś wielkie ambicje sportowe, żeby ścigać się po mieście, no to może wtedy może być troszkę gorzej. No i spalanie 6,6 litra z 5000 km średnia i to prawdopodobnie po mieście.
Podobno Opel jest uzbrojony po zęby w systemy bezpieczeństwa. Grzesiek, wiesz coś o tym?
Asystent kolizyjny, mi się wydaje, że to właśnie było w tym momencie to aktywny safety brake, czyli pomaga dohamowywać w nagłych sytuacjach.
Przeszkoda w pobliżu, proszę, pojawia się taka informacja. I czerwony trójkącik, po czym żółty samochodzik. No coś tu się dzieje na tych licznikach, coś się tu dzieje.
System ten jest aktywny do prędkości 85 na godzinę, a więc działa głównie w mieście. Co jeszcze ciekawego znalazłeś w menu?
I tutaj jeszcze znalazłem ciekawą funkcję, rozpoznawanie znaków drogowych. Teraz nic mi się nie wyświetla, ale widzę tutaj 50 na godzinę. I o, proszę bardzo, w tym momencie samochód rozpoznał znak, wyświetliło mi się ograniczenie 50 na godzinę. Czyli jak nie wiemy, jakie jest ograniczenie na danej ulicy, no to samochód nam będzie to wyświetlał.
Ale rozpoznawanie znaków to nie wszystko. Ten mały Opel potrafi nawet samodzielnie jeździć.
60 na godzinę, uruchamiam tempomat. Asystent pasa ruchu uruchomiony. Puszczam kierownicę. Oczywiście cały czas gdzieś tutaj jestem blisko. I proszę bardzo, pas ruchu, samochód się odbił. Mamy delikatny łuk. Z powrotem wraca na pas ruchu i już przytrzymaj kierownicę. Awaryjne to jest. To nie jest autonomiczna jazda, to jest w pełni awaryjne, czyli wpadnie komar do oka, chcemy gdzieś coś zerknąć szybciutko, na pół sekundy puścimy kierownicę i samochód nam wtedy pomoże, ale kierownicę to trzymamy zawsze, zawsze i wszędzie.